Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
M. Ivony Pavlović komentuje afer z Rafałem Maserakiem i Angelik Much. Rafał Maserak, trzydzieści cztery L. I Angelika Mucha, dwadzieścia L. Półkreska wali sobie na Czarnej Mambie. Ale ona nie czuje się urakreska ona i nie zamierza robi afery z tego powodu. Po przedostatnim występie w Tańcu z Gwiazdami blogerka Angelika Mucha i jej taneczny partner Rafał Maserak nasłuchali się krytycznych uwag z ust Ivony Pavlović pięćdziesiąt pięć L. Później na jurork zwali Basi lawina obrazliwych komentarzy internautów, którym nie podoba Basi surowa ocena występu pary. Maserak i Mucha udostępniali swym fanom te kreska onglerkę epitetami w internetowej transmisji na kreska Ewo, a tancerz czyta na głos co zabawniejsze jego zdaniem komentarze, dorzucaj co pewien czas co od siebie. Nieeleganckie zachowanie tancerza S G N bo zenitu, gdy kto pozwoli sobie na uwag, kreska e Iwona Pavlović jest chamska, a Maserak mu zawtórowa pezbowami, zgadza się. Iwona jest chamska, spalmy jej dom. Granice dobrego smaku i poczucia humoru zostały przekroczone, ale tancerz tego nie zauwa kreska y. Albo wolap nie zauwa kreska y. Iwona Pavlović nie chciała komentować jego zachowania. Głos zabrał za to J M Wojciechowi Cimski. Na pytanie, czy Iwona Pavlović nie czuje się ura kreska ona tak form krytyki pod swoim adresem, pozbawią dobrego smaku, odpowiedział, Iwona zawsze dobrze znosi krytyk. Poza tym dobrze wie, kreska e te niewybredne komentarze na jej temat napisali fani tanecznej partnerki Rafała, która jest bardzo embot osób. Czyli napisaby to dzieci. Cała ta sprawa to naprawdę wiele habasu o nic? Doda równie kreska, kreska e relacje Iwony z Rafałem zawsze by w porządku i nadal takie pozostan.